Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to kolejny epizod właśnie Seaopolis i dzisiaj kontynuujemy sobie rozrywkę właśnie razem z Maciejowem, który w tym momencie siedzi gdzieś wyciszony, nie wiem, co on to robi, gdzie kmini i w ogóle. E, możliwe, że nawet awczy, ale spoko. E, w poprzednim odcinku wybudowaliśmy map farmę i teraz lecimy sobie z, na live'ie z budową właściwej, właściwego generatora, więc e, przydałoby się wykminić, e, na czym polega ta farma i jak ją wybudować w prawidłowy sposób. I będę sobie osiemdziesiąt dwa wyświetlenia na live. Tak, dobijamy do stówy, tak wtedy i, i będzie happy end. Hi, hi, hi. Dobra, mamy tak coś jak Rotten Egg i obszar pięć na pięć. To zrobimy sobie dwie platformy tej mob farmy, tak myślę. Zróbmy jedną platformę gdzieś tutaj, myślę na środku nawet. Jakieś dziwne lagi mam na tym. Podłączam. E, co jest? Halo. Teraz niby skoczyło, ale są jakieś dziwne dropy, nie wiem czemu. No nieważne. Ważne jest to, że budujemy tutaj te rzeczy. Znaczy bez sensu to buduję tutaj. Bo ta część powinna być zburzona. I to będzie jedna platforma, w której moby będą się respiły i spadały. E, I tam będzie druga, dobra. I tu zrobimy killing, killing chamber, zrobimy w tym miejscu. I ten, które on wyciągnie, wyplujemy dołem i pójdzie do tego, do, do głównego mechanizmu. Taki jest plan. Dobra. Tylko teraz tak, będę musiał się zabezpieczyć, bo jak ino wezmę, i wezmę dyrta i wezmę, postawię po prostu ten, ten cały roten, roten coś tam, no to mogę się spodziewać drastycznego wzrostu res, respu mobów w tym, w tym miejscu, więc muszę na to uważać, bo to jest tak, tak zwany curse eye, jak w, jak w innych paczkach, że po prostu to jest taki ala generator, że ziemia, która porasta, po prostu generuje, e, jest, generuje nam po prostu dropy i tak dalej, więc na to będzie trzeba uważać. To jest jedna platforma i drugą platformę zrobimy dwa, trzy, cztery, piątą kratkę w dół, dobra, okej. Więc to ogarniemy.
Jestem z powrotem.
Spoko.
Banan to jest luj.
Nic nowego.
Banana od dzisiaj nie lubimy, bo mnie obraża.
Ja tam go lubię.
A mnie obraża.
Ojoj.
Jak grzeczny.
Ty ja. Ty tak grzeczny jak Urbii.
No, czyli bardzo.
Czyli w ogóle.
O ty.
<laughs>
Przez Urbiego nawet spokoju zjeść nie mogę.
Czemu? Czemu niby, Maciek?
Bo dopiero jem.
Dopiero?
Dopiero, no.
Ojoj. Dobra, wziąłem duże ilości szkła, który powinien działać w sposób, jaki bym sobie życzył. Okej.
Bardzo dobre.
To dobrze. Teraz tak. Zróbmy tutaj platformę. Eee, dwa. Zróbmy na trzy. I tu walnijmy ściankę. O, dobra. I tu moby będą spadać w tym miejscu. To samo musimy na górze zrobić, czyli musimy to rozłupać, żeby nie było. Więc design, który wstępnie robiłem, muszę zniszczyć tymczasowo. Ok, mamy tutaj to. I teraz tak, obróbka platformy na górze na szybko. E, cyk, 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 cyk. Dobra. Ulala, to jest na styk wszystko. O, o, nie chciałem tego robić. Ups. Już broję, już broję. Słyszę dźwięk M C K.
No to u mnie pewnie.
<laughs> Pewno ja.
Czekaj, się rozłączę i połączę znowu, bo coś mi zaczęło dźwięki przybijać.
Okej.
No teraz powinno być ok. Mikrofon wziąłem wyżej, tym bardziej powinno być git.
Mhm. O, to zaraz się ciemno będzie robiło w tym pomieszczeniu, dobra. Oj, zdecydowanie ciemno się będzie robiło. To będzie ciemna strefa. I zepsułem.
Zróbmy taki killing chamber, taki, że mniejszy, dobra. Bo endermany trafiały, dobra. Auć, poleciałem sobie. No, czyli to część mamy zrobioną. Możemy tutaj załatać to. Eee, wszystko? Wszystko. Dobra. I tu załatajmy te, te, te dziurki, dobra. Jako tako to wygląda, dobrze jest. Tu będą fany na, na ziemi. Właśnie po fany mogę pójść szybko. Fanów, fanów nam mi się zasiało. <laughs> A pytanie, jak te fany działają? Czy tak jak myślę, czy trochę inaczej? O fuck, mam już pierwsze towarzystwo. Już widzicie, co się dzieje? Robi się ciemno na tej platformie, już, już moby już, już się pojawiają. Już się respią. Eee... Show area. Myślę, że to powinno wystarczyć. Raczej tak. I one chyba na redstone działają, jeśli dobrze kojarzę. Więc dobra. Ty, na styk! Ole jajca. Nie muszę żadnej upgrade'u robić, super. Czyli to już mamy. Teraz lecimy piętro wyżej. Czy mi starczy tych fanów? Starczyło, dobra. No zanim puścimy jeszcze moby, to ja bym zrobił tutaj ten Killing Chamber. A on będzie po prostu polegał na tym, że e, mob masher. O kurde, dobra, teraz może być komitet powitalny tutaj. Więc może tutaj załatam te dziurki, nadmiar dziurek i spróbujemy to jakoś wykminić na akcję na YOLO. Oby.
Dziurka.
Dziurka bleć. Gdzieś nie jest dziura? Nie. Wygląda na to, że nie. Czyli to powinno... Duch gdzieś się zrespił.
Nie wiem, ja tu rozkminiam jedną rzecz, bo...
Dobra, weźmy te. Weźmy dźwignię sobie skraftujmy. Mamy trzy sztuki, a potrzebujemy więcej, dobra. dwadzieścia osiem mogliśmy, bo tyle patyku nam zostało. Powiedzmy, że tyle starczy. Hopefully. Okej. I teraz powiedz mi, czy to pcha. Dobra, to działa. Git. Znakomicie, że działa skubaniec. Okej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pytanie, czy wszystko będzie działało tak jak chcę.
Yy, nie.
Jest taka szansa, macie, ten, wróć, yy, banan. Oby to się, żeby ta szansa się nie sprawdziła. Jak sprawdzi się, to będzie przyps. Czyli tu będzie ten mob masher, czyli itemy muszą, dobra, muszę więcej fanów skraftować, jak mi się wydaje. Proszę, żeby mi nic na łeb nie spadło. Please. trzy, jeden i tu muszę jeszcze, muszę jeszcze trzy skraftować. Ewentualnie wezmę dwa, dobra. pięć sztuk. Wypełnię na razie stone'em i się oddalę. Zobaczymy, ile mobów się tutaj zrespi. Eee, pięć sztuk, start, start. Dobra, mamy pięć fanów. Eee, dobra, zróbmy tak, zróbmy patyki. czterdzieści osiem, dobra.
Urbii, chodź tu, bo popsułem.
Hmm. Coś ty popsuł. Kaj ty być. O, tu maszyna.
Po pierwsze, żeby z tej tu maszyny szło do tej, z tej tu do tego i z tej, no w sensie, z tej tu do tego idzie, do drawera, ale z drawera już do maszynki nie chce iść.
Ma trafić do żółtego slotu?
Hmm?
To trafiło.
Tak, nie przemyślałem.
Mm.
Replay. Ta maszynka idzie mi w to miejsce. Ta rura to i to trzeba przesunąć o jeden bloczek.
Mhm.
To już mam w miarę zautomatyzowane produkcję razy pięć. W sensie jak mi to ogarniesz, to automatycznie to będzie przechodziło z tego tam i to tam.
Okej.
To będę miał automatyczną produkcję razy pięć.
Trafia, nie trafia jeszcze.
No nie, cały czas pusto.
Mm. Kurde, działało i teraz się znowu popsuło, nie? Ale chamstwo.
No A ja się do niczego nie przyznaję. Dobra, czas na reset nagrania, bo są już trzy godziny. O, działa.
Bo było nie w tą stronę ustawione. Trochę, trochę likwidu poszło się walić, ale trudno się mówi.
Mhm. Kogo w niego? Przecież mamy kuźwa tego multum.
No, teraz będziemy mieli multum mobów za momencik.
Kiw te moby. Ja na razie mobów nie potrzebuję do szczęścia.
Już się coś tam zrespiło, ty. O, szkielet. I zleciał w dół. O, to, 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 to. Mamy komitet powitalny na dole. Eee, tamty wentylator nie odpaliłem. Ups. Czyli fan jest trochę za mocny. Tak jakbym tego wyłączył, to się chujek zbugował. To niedobry znak, że się zbugował.
Kiw to, że się zbugował. Ja tu mam inną rozkminę.
O nie, Creeper! Nie wybuchaj, Creeper. Creeper, nie wybuchaj! Creeper padł, dobrze. O, płytę dropnąłem. Aha, bo te trzy bloczki muszą być skopane. Ups, dobra.
Urbii, jeszcze nie skończyłeś tu swojej roboty.
Jeszcze nie?
Nie.
Ojoj. Fuck! Dobra, padł sobie.
No to zaraz tak połączę, że tak jak w tej konstrukcji, co to teraz jest, nie?
Mm.
To będzie kuźwa działało.
Mhm.
I reaktor jest wyłączony, nie?
Chwilowy soft, tak.
No to zaraz będzie on, bo mi już zabrakło prądu.
Tymczasowo to oświetlę. Eee, co nie dokończone roboty? Gdzie mam coś ci poprawić?
Najpierw co tu przyjść. To się dowiesz.
No, lecę.
Co wkopałeś.
No.
Mhm.
To ma trafić tu, tak?
Z tej maszynki po lewej nie idzie do tej po prawej.
Zbierałem.
Mhm.
Mhm.
O, działa. I nie wyrabia się z tym solą. Produkcja soli jest niewystarczająca.
Nie, produkcja soli jest, tylko nie nadąża jej przerzucać w dół.
<laughs> No to trzeba upgrade'a wrzucić.
Ja nie wiem, które.
A wezmę Advance'a w sumie. No czemu by nie?
No ale dalej kuźwa coś jest nie tak, bo energii nie ma. Energy Cube jest full, a w maszynkach nie ma energii.
Mówisz? W której maszynce nie ma energii?
Hmm.
No input jest energii. Więc być może nie połączone.
No ale widzisz, ona jest pusta.
No nie, no tu jest połączone.
No to dlaczego jest pusta, powiedz mi?
Bo tu energia nie dochodzi w ogóle do kabelków. Czyli gdzieś kabelek jest ro rozłupany. A ja go nie rozłupałem, więc przepraszam bardzo.
No, ja tym bardziej nie. Tym razem ja byłem ostrożny.
Poczekaj. No nie no, idzie normalnie. Lag chyba serwer za... Obo, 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 nie, czekaj, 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 czekaj. Czemu nie outputujesz, Mendo? Czy się zlagowały kabelki? Jest bardzo możliwe, że się kabelki zlagowały. Nie, ten ciul nie chce się ogarnąć. No bo się Menda prawdopodobnie obróciła.
Ale co się obróciło? Teraz prąd.
No, zrobiłem, żeby akceptowało wejście i wyjście, dobra. Teraz działa, git, teraz buczy wszystko. <laughs>
Mózg ci buczy, ja mam maflery włożone.
Hmm. Dobra, Mob Masher, weźmiemy upgrade'y i teraz jeszcze Witch Water. Witch Water i, i tabliczki. Okej, i teraz zrobimy taki system, po którym się żaden mob nie pozbiera. Dokładnie. Czyli tu będzie ten Mob Masher.
Który będzie podłączony do bloku. O kurde, na krzywo postawiłem. Tu będzie bloczek. Tylko ja nie przewidziałem jednej rzeczy. Jak Mob Masher będzie zbierał itemy?
Powiem ci tak, mimo że to nie wygląda, nie?
Hmm.
Ale zaraz to będzie w pełni automatyczne.
Mhm.
To w takim konfigu, co to teraz jest.
Mhm.
Tylko muszę iść po kilka rzeczy.
Spoko. A ja tu uruchamiam mechanizm. Wypluję wszystkie itemy, bleć. O, nawet nie pozwala mi podejść, dobrze. To dobry znak. I przydałby się tutaj, dobra, tabliczki. Teraz tak, bierzemy tutaj tabliczkę. W tym miejscu tabliczki. Ee, a pójdziemy po całości w sumie. Albo i nie. Hmm. Co, jak zrobić item collecting na tej paczce?
Nie, serio, my patyków kurwa nie mamy.
A muszę zobaczyć na tym, na którymś odcinku. E, Mob Grinder S.
To mnie strzał z daleka.
Item collecting. Będziemy potrzebować na pewno jumbo tanka. To z pewnością. Ja myślę, że wycwaniu może rozwalił źródło światła i spróbował uruchomić tę farmę, żeby zobaczyć, jak ta farma będzie się sprawdzała w praktyce. Okej, to rozwalone. Eee, glass. Tu światło jest na jeszcze na górze. Okej. Git. I skoro mamy światło rozwalone, to możemy zrespić naszego, użyć naszego dyrta. Nie trafiłem. O fuck, ile mobów. I widzę problem. Niektóre moby po prostu nie chcą być atakowane. To jest niedobry znak. Musiałbym na ziemi być może postawić, ale widać, że to działa mniej więcej. O, podszedł i zginął. Sporo tu dropnęło już, no dzień dobry. A to jeszcze, jeszcze jeden tu będzie ten, dobra. To musimy w sklepie kupić jeszcze jedną tą, tą, to magiczne coś. Dobra, to weźmy tak. Odłóżmy temy, które nie potrzebuję. Witchwater za momencik wyleję. Mamy pięćdziesiąt pięć C-Bucksów. Pytanie, czy starczy? Powinno. pięćdziesiąt siedem sztuk, dobra. trzydzieści, a, trzydzieści sztuk, dobra, git. Zrespimy moby tutaj. Oj, coś tu nie działa. Edek zablokował. Te moby się prze... O kurde, dobra, muszę sufit przebudować. Co to, latający kurak? Co jest? A teraz ładnie robiło.
To jest, skąd ja mam Rottenega?
A jak, jak, ja kupiłem. To go włóż do systemu.
A. Nie wiem, ja tu rozkminiam chwilowo co innego, ja nie mam czasu biegać do systemu.
Ale mam jeszcze większą rozkminę, bo spieprzyłem jeden mechanizm. I będę musiał przebudować na ten, górę. Jakby bazę. Znaczy bazę tej, tej, tej części, tej, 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 tej naszej niefajnej. Co to za dźwięki, halo? Pan.
Dupa! Po prostu się nie da przejść tego, no.
Co ty tam grasz?
Sniper Elite.
Aha.
Urbi, jakbyś przyszedł do mnie i mi pomógł, nie? To było zajebiście. Dosłownie sekundę potrzebuję twojej pomocy, bo nie chcę mi wyciągać rzeczy.
Już idę. Już poczekaj, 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 kurde, bo ja chcę tu poprawić ten system. Kurde. Zależy mi na czasie, a... O, się creeper wyjebał.
A, i ty mnie zauważyłeś, ciekawe.
Kurde. No to się zgadza. Eee, nie tym. Drewnem to zabudujmy. Dobra, no farma działa. Jest git. To się działa. Jest y, w dobrym miejscu, okej. O, o, Edek.
Jakiś rozwalony czołg.
O, to mob farma działa w końcu, czy nie?
Działa, ale nie kolektuje jeszcze przedmiotów.
A czy jesteś w stanie przyjść do mnie na sekundę i mi podłączyć tylko jedną rzecz, zobaczyć? Co ja tu zjebałem?
Jestem w stanie, jestem kurde w stanie, poczekaj. Już idę. Jezu, ile loot, loot dropów. Ja pierdzielę. Mamy stack ender pereł, stary. No jestem. To się nie działa.
Żeby ta maszynka i tą rurą, która jest w dole, ta żółta, wyciągała to w to miejsce. No żeby to potem tu dalej.
No idzie.
No, to wszystko.
Jeden, wystarczyło konfiguratorem cyknąć.
Tak, tylko że mi konfiguratorem to nie chciało działać. I oddawaj bloczek.
Jaki bloczek?
No zakusiłeś to kurwa bloczek. Tu bloczek zakusiłeś.
Ja byłem grzeczny.
Teraz tak.
No, byłeś grzeczny, ale...
No tych do soli to trzeba zrobić więcej, nie?
Mm. No zróbmy dodatkowe dwa levery. Żeby moby, które trafiają tutaj w, w kąt, żeby po prostu przelatywały na bok. Jezu, tu itemów leży.
A co to jest wakumulator?
A! Sterownik Nvidia, ty trollu!
<laughs>
Urbii.
Co?
Masz taką maszynkę jak wakumulator z Thermal Seriesa.
Nie wiem. Vacuum ma to jakiś odkurzacz?
No, by tak powiedział. Nie wiem, crafting nie jest jakoś ciężki.
A, już wiem czemu nie działa, kurde, bo się system, kurde, zwiesił przez tego, przez, przez, przez tego pojedynczego moba. Szajze.
Iron, copper.
Tyle leży tych itemów, że to jest masakra. Ale mając enderperły, będziemy mogli e, na spokojnie to wykminić.
No ja już e, robię ten, e, ten wakumulator.
Mhm.
Przygotowuję.
Pancerszwajca!
Tylko potrzebuję jeszcze przepalić red alloy a ingoty. Potrzebowałem akurat cztery sztuki chyba, jak się mylę.
No teraz to, teraz to się itemy zgadzają, kurde. Tylko nie zgadza mi się jeden mechanizm tutaj. Dobra, będę musiał to zmienić.
Łap.
To zbudować. Co? E, czekaj, bo, bo nie mam. Bo mam kurde full E Q. Wakumator. Co możemy tym craftować? Nie, nie wiem, co możemy tym craftować. Nie mam pojęcia. Ty widzisz, tyle itemów leży?
Ty wiesz, że tam wejdę zaraz na bombę, nie? Ja się nie będę patrzył koło.
<laughs> Wiesz, że wysadzić nam bazę przy okazji. Tu ma, możesz do, możesz do, do, do tych krańców podejść.
Możesz złapać oddech?
Jak chcesz. A ja szybko spojrzę na neta. Czemu, czemu lubię ruskie frazy wciskać między zdania? Nie wiem, jakoś mi się po, po bananie to przyjęło i tak zostało. No, zmieniłem difficulty na, na moment. Pierdykam, ile mamy itemów. Mam pełen plecak itemów.
Tym lepiej powiedz, jak ja mam coś wlać z wiaderka do pieca tego tinkersowego. A, dziękuję. Przypomniało mi się.
No i...
Kurwa, do rzeczy, ludzie, do rzeczy.
Co się stało?
Nie wiem, spamią mi na Discordzie, bo nagle Ether przestał działać. Kurna!
Nie wyrąbane, powiedz do tego, powiedz, że swoją robotę wy-, puchę wykonałeś i w dupie. No właśnie.
Bym coś powiedział, ale Urbii by krzyczał, że za dużo krzyk.
A kli ledzie.
No, banana twierdzenie, w chuja cięcie to jest zajęcie.
Jakiego chuja?
<laughs>
Takiego bananowego. Ty, Urbii, kiedyś zakończysz tą budowę?
Na razie rozbudowuję to bardziej. Łe, wentylator nie włączyłem.
No właśnie. Ty, bo mnie spychać nie chce.
O kur... Ups.
Brawo ty.
Brawo ja. No, tu jest ulepszone, tu jest ulepszone, dobra. Ty, panie. O, ale mnie wdupiło. <laughs> Latający urban. Dobra, to działa, więc to jest dobrze. Teraz tak, tu jest platforma, to tu będzie leciały moby. A ja chcę, żeby fany leciały... A nie tak, będę tymczasowo tę wodę, żeby siebie nie skazić. Raz, dwa, e, ciebie skopię i raz, dwa, dobra, czyli to będą te fany jakby tutaj te kontrolne, a pozostałe fany lecą tutaj, tędy. Dwa, trzy, cztery, pięć. To będzie takie główne, główne pomieszczenie na, na jakby główny zrzut, ja bym to nazwał. Kręci się? Kręci się. Eee, środkowy się kręci, nie kręci się, bo lampa nie jest e, dobrym przewodnikiem. Dobra, to musimy to spuścić inaczej. Puścimy tak i najwyżej damy tu bez pochodni, a ewentualnie przyniesiemy lampę z systemu. Maciek nie, nie ma przy sobie żadnej lamp? Chyba nie ma. Dobra, mam, mam lampy. Więc czas na razie jest cicho. Okej, ty mnie wciągasz i... Czyli jak mob tu spadnie, ląduje na kolcu. Nieważne gdzie pójdzie, to ląduje na kolcu. Czyli załóżmy poleci stąd, to od razu ląduje. Dobra, nice. O to mi chodziło. Tam platformę mogę rozdupcyć w sumie. Bo na co ona tutaj? Więc to tutaj dodam światło na górze i siema duch. I tutaj dam platformę, a tutaj wezmę, puszczę, o. To brzmi jak plan. Plan do wykonania. O, git, nie było wody, dobra. Tu jest ciemno, pięknie, czyli wszystko się zgadza. I teraz Absorption Hopper dam tutaj i czy on wyłapuje e, show area? Dobra. Mm. Minus dwa, offset N S i coś takiego, dobra, może być. Czyli tu wszystkie itemy teoretycznie, jeżeli znajdzie jakiś item, to powinien wyłapać. Tylko pytanie, czy on ma... Czy on potrzebuje jakąś energię? Eee, coś mi nie działa tam sobie.
Dobra, jestem z powrotem.
Mm.
Ogólnie byś musiał go przesunąć jeszcze jeden bloczek do moją stronę. On nie sięga tu do końca.
No celowo, bo moby i tak tu giną w pobliżu.
No tak, ale w razie czego, żeby łapał wszystko, nie?
Eee, czekaj, wezmę skrzynkę.
Z tego obszaru.
Diamentowa skrzynka i ta diamentowa skrzynka będzie zrobione importer i ten. Tak myślę, że to będzie takie dobre rozwiązanie, dobra. I...
A czemu rzutki się nie respią jeszcze?
Dobra. Ej, czyli co, itemy nie łapie? Ten, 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 skubaniec? Nie łapie itemów. Czemu ty nie łapiesz itemów?
Łapię.
A, łapie, dobra, tylko muszę go dać wyżej. Bo dźwignia, która aktywuje Mob Masher, e, jakby powiedzmy koliduje z, z tym itemem. I możemy też Jumbo Tanka zrobić z boku, żeby zbierał nam expa, ale to, to jest pół biedy, dobra. Uwaga, czy nie honory. Ło, enchantowany. Działa, działa, działa. Tak, powoli działa. Bo spędzę. O, masz czaszkę! Mamy questa!
Oddawaj tą czaszkę!
Mamy czaszkę. Druga.
Oj,
Jeszcze jedną zdobyć.
Kradziej.
Patrz, ile questów wykonaliśmy w sekundę, nie?
Kradziej.
<laughs> Ile slime'ów w ogóle się generuje. O, jest czaszka. Teraz tak.
Kutas.
<laughs>
A, też mam.
Zobacz, tu mamy ten chapter gotowy. Chapter challenge. Potrzebujemy sześćdziesiąt cztery sztuki. A, ty i ja i ty zbieramy do tego, co zaliczy nam obu, dobra. I mamy nether i musimy pokonać jednego withera, dobra, to, to zrobimy go, po, pokonamy go na odcinku w Twilightie, nie? Myślę, że bez problemu. Eee, i...
Albo mi się serwer zwiesił, albo ja mam coś z netem.
No nie, działa. dziewięć czaszek już. Będą witaminki. Wywaliło cię. A, bo no tylko to zostało. Super, znakomicie.
Halo, halo?
Halo, halo. Wywaliło ci neta.
Netem. No, no już się łączę na nowo.
Mhm. A ja idę podłączyć system. Tak mi się wydaje, bo itemy się drastycznie przepełniają. No, o Jezu, ten ma full expa. Dobra. Jumbo tank.
Hmm, mam już drugą czaszkę.
Dwa jumbo tanki wziąłem. Mam, mam trzynaście czaszek. Glass cable. Ee, I teraz tak. Stack upgrade jeden.
O, Bezor wypadł nawet.
Speed trzy. Ee, I teraz, e, co ja potrzebuję? Potrzebuję importer. Weźmy advance'a w sumie, czemu nie? I to wszystko będzie szło naszym systemem. I puśćmy tutaj, zróbmy dziurkę i puśćmy tędy rurkę. Środkiem, dobra.
No, kolejna czaszka. Już mam cztery.
Nice.
Więc co teraz można robić?
Farmy witherów.
Nie. Chyba widziałem. E, tu jest tak!
Musiał się teleportować.
Ja go nie biję. Ja go mam gdzieś.
Spoko, to ja się będę z nim tłukł. To jest zwykłe czy... Zwykłe to jest. Padł.
Mietki nie lubią, ja też ich nie lubię. Też mam sześć, siedem czaszek.
Ile, ile mamy już? Mamy dwadzieścia jeden sztabek, yy, czaszek już. Nie, wróć, czternaście. Ty, daj mi też te czaszki.
Dawaj mi je. Ja zbieram.
Dobra, to baw się. Ole, dosypało ich. dziesięć, jedenaście. jedenaście sztuk dosypało.
No, mi znowu zwiesiło. Mi znowu serwer.
Może to nie, może to nie jest dobry pomysł, żebyś siedział w tej farmie?
Może ci wiedział. <laughs> Znowu. Ja się już sam rozłączam tym razem, nie?
Hmm. Dobra, już itemy powinno wyciągać. Eee, coś się zwaliło.
Nie wiem, mam cały czas encrypting. Hmm, dobra, wywaliło. Refresh.
Czemu z diamentowej skrzynki nie wyciągasz itemów? Dobra, podmienię to zwykłym.
No, ja jeszcze z dziesięć minut pogram. <laughs> Ja już mam pół staka główek.
Nieźle.
Rzuć mi to, co masz.
To, to, co?
Rzuć mi główki, które masz.
E, nie mam żadnych przy sobie, wszystkie ci oddałem. No potrzebuję sześćdziesiąt cztery sztuki.
No to są... No już jest trzydzieści cztery mam. trzydzieści siedem.
A ja chyba, ja chyba wiem, czemu to nie chcecie wyciągać. To, że po, podciągnąłem kabele, to nie znaczy, że podłączyłem do systemu, nie? <laughs>
Brawo ty.
Brawo ja. No właśnie, nie podłączony. No teraz jest podłączony. Wyciągaj itemy? Tak, widzę, że wyciąga. Widzę, że, widzę, że itemy ruszają. Cudownie. Ciekawe, ciekawe po nocy, ile się zrespi tych, tych, tych itemów. Mnie to bardzo ciekawi.
O, chyba nie chcę wiedzieć.
Mówisz? Zrobiłem dwa jumbo tanki. Mm, to żeby się...
Ja wszystko potrzebne tam wrzucam.
Mówisz?
No, no co, jak to idzie do systemu, to co?
No w sumie można się wypakować. Troszkę tego jest, nie?
A już wypakowałem.
Mhm. O, to slime jak skaczą, kurde. Ej, ale chyba miałem ciekawy pomysł z tym, nie?
No pięćdziesiąt dwie czaszki już i teraz są pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt osiem.
Mm.
To jest bez sensu, pokazuję pojedynczo, nie, a wyskakują po cztery.
Hmm.
pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, kurwa, jeszcze cztery. A, wróć, ja jeszcze jedną mam na głowę. sześćdziesiąt dwa już.
No to jeszcze jedna. To się dwie.
Jeszcze, jeszcze jedna. Zapomniałem, że jedną na głowie miałem. No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Coś się moby wyciszyły.
No bo coś czaszki nie leczą.
Znaczy, bo żaden mob nie leci. O, odwiesiło się. Poleciała czaszka. Mamy questa i możemy chaptera wykonać. Mamy witaminki oficjalnie. W końcu! Tak jest! Pięknie. Mamy witaminki, czyli item, który bardzo nam się przyda. W końcu możemy kopać pod Twilightie. I w ogóle poniżej czterystu czterdziestu klatki. Zobacz to, Maciek. Lecę do Twilighta i idę kopać. Gdzie jest Twilight? Tu jest Twilight.
Dobra.
Go, go, go.
A założyłeś?
Co?
A założyłeś chociaż te witaminki?
Założyłem. Nie ma żadnego efektu. Możemy kopać. Patrzcie to. Cyk, cyk, cyk. Idziemy w dół, idziemy w dół. Tak jest. O, hi, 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 hi. Słyszałem skubańca. I się dokopałem do bedrocka.
A ja wykopałem uranium.
Hi, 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 hi.
Fluorid.
No, także ten.
Wungiel.
To podejrzewam, że następny odcinek będziemy szli do Twilighta. Więc spoko. Czyli mamy mob farmę i ja mając mob farmę będę musiał w końcu skupić na jakimś innym mechanizmie być może, albo po prostu wykonaniu questów, tak myślę. To brzmi jak plan.
W skrócie mówiąc, dzisiaj zrobiliśmy bardzo duży progres, bo ja zrobiłem, można powiedzieć, automatyczny, automatyczny system root X pięć, czyli razy pięć.
Ja rozbudowałem bazę, plus yy, ogarnąłem mob farmę, nie? A ta mob farma serio nam się przyda.
No dobra, tego na razie nie zrobimy.
Pięknie te moby.
Lecimy.
Dobra. Zostawiam was z tymi mobami. Ja w takim razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, sub- subskrybujcie. Ja byłem Damian, a to był, to był Minecraft, aka Seaopolis. I widzimy się standardowo jutro. Najbliższy strumyk nie wiem kiedy, ale zobaczymy. Myślę, żeby raz w tygodniu takiego strumyka odpalać, ale zobaczymy, jak to wszystko wypali, więc na razie.